Hej, tutaj Norbert Kruch z facet marzeń kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak możesz postępować z facetem tak, aby mu zależało. Jeśli jesteś zainteresowana tym tematem, to zaczynajmy.
Facet Marzeń.
Niesamowite napięcie seksualne między kobietą a mężczyzną jest siłą napędową każdego romansu, książki, filmu czy naszych fantazji. Dlaczego więc, gdy chodzi o tworzenie tego napięcia, wiele kobiet, z którymi rozmawiam, nie wie, czym ono naprawdę jest, a tylko ułamek z nich rozumie, co trzeba zrobić, aby je stworzyć. Jeśli jesteś w tej grupie kobiet, które nie boją się przyznać do tego, że czegoś nie wiedzą i chcą zrozumieć, co jest potrzebne do stworzenia i wzmocnienia tego seksualnego napięcia, to oglądaj dalej. Na początek szybka konfrontacja z rzeczywistością. Wbrew temu, co myśli większość kobiet, napięcie seksualne nie polega głównie na fizycznym przyciąganiu. Chodzi bardziej o stworzenie w mężczyźnie ciekawości, ekscytacji i uczucia oczekiwania, tej kuszącej, lekko frustrującej sensacji zastanawiania się, wyobrażania i chęci jego przebywania z tobą. Oczywiście, jeśli jesteś niesamowicie atrakcyjną kobietą i na dodatek modelką, to sam twój wygląd może wystarczyć, aby facet poczuł to seksualne napięcie. Ale zgadnij, jak się sprawy mają, jeśli mówimy o długoterminowej relacji. Tutaj niestety początkowa fascynacja twoim zewnętrznym wyglądem to za mało, aby podtrzymać tę iskrę namiętności na dłuższą metę. W każdym razie chcę Ci tutaj przekazać, że niezależnie od Twojego fizycznego piękna, nie możesz teraz zaniedbać tego wewnętrznego. Prawda jest taka, że tworzenie niesamowitego napięcia seksualnego z wartościowym facetem to coś, czego każda kobieta może się nauczyć. Oczywiście pod warunkiem, że zrozumie prostą naukę stojącą za tym procesem. Mając to na uwadze, przejdę teraz do szybkiej i niezawodnej lekcji tworzenia tego seksualnego napięcia. W fizyce napięcie definiuje się jako siłę tworzoną przez rozciąganie ciała w przeciwnych kierunkach. I teraz, jeśli chodzi o tworzenie napięcia seksualnego u mężczyzny, obowiązują te same zasady. Stąd, aby stworzyć to niesamowite uczucie, takie, którego on nie będzie mógł zignorować, ani się mu oprzeć, to musisz zastosować jednocześnie dwie siły działające na jego emocje. Pierwszym krokiem jest to, abyś przyciągnęła go do siebie swoją energią. Kiedy kobieta kręci się wokół mężczyzny w taki sposób, że on czuje, że może być dla niego świetną partnerką, dzieje się to automatycznie. On naturalnie chce być bliżej niej i dowiedzieć się o niej więcej oraz spędzić z nią więcej czasu. Jeśli masz moje płatne materiały, to już znasz tę siłę przyciągania jako atrakcyjność. W skrócie, każda kobieta może nauczyć się, jak być atrakcyjną dla faceta, ucząc się, jak być jednocześnie zadziorną i zabawną w odpowiednich proporcjach.
Do tego, jak nigdy nie wydawać się na zdesperowaną i potrzebującą oraz jak prezentować się przy wartościowych mężczyznach jako pewna siebie kobieta, która kontroluje własne życie i ma w nim jakiś głębszy cel. Wszystko to mówi mężczyźnie, że jesteś inna niż pozostałe dziewięćdziesiąt procent kobiet, które próbują mu się na siłę przypodobać w każdy możliwy sposób. Mówi mu to też, że może się przy tobie naprawdę świetnie poczuć i dobrze bawić, spędzając razem czas. I to właśnie jest potrzebne, aby sprawić, że mężczyzna poczuje tę pierwszą kluczową siłę seksualnego napięcia związaną z atrakcyjnością. A brutalna prawda jest taka, że dopóki nie nauczysz się, jak sprawić, aby facet postrzegał cię jako wyjątkową kobietę, nie ma szans na to, aby to seksualne napięcie utrzymać na dłużej. Bo na tym ci przecież zależy, prawda? Na długoterminowej relacji z wartościowym mężczyzną, a nie na jakichś przygodach, do których nie trzeba być ekspertem, żeby się na nie załapać. W życiu wszystko, co jest łatwo dostępne, nie stanowi dla nas jakiejś większej wartości i wyzwania. Z relacjami między ludźmi jest podobnie. Jednak gdy już wiesz, jakie konkretne kroki musisz podjąć, aby stworzyć tę autentyczną atrakcyjność, dzieje się coś magicznego. Mężczyzna zaczyna się czuć do ciebie po prostu przyciągany. Tak jak ty cieszy się tą iskrą rozwijającej się nieprzewidywalnej historii. Czuje silną tęsknotę i chęć na coś więcej. I oczywiście mam tutaj na myśli relację na wyłączność. Właśnie w takim momencie należy zastosować tę drugą siłę, ale w przeciwnym kierunku. Teraz drugim krokiem jest to, abyś swoją energią go od siebie odsunęła. Tak, dobrze słyszałaś. Właśnie wtedy, gdy dostajesz sygnały, że naprawdę mu na tobie zależy, to idealny moment na to, aby go od siebie lekko odsunąć. Oczywiście nie w fizycznym sensie. Chodzi o postawienie małych, zabawnych, ekscytujących blokad, które uniemożliwiają mu zdobycie więcej tego, czego od ciebie chce, czyli więcej twojego czasu i uwagi. Tymi blokadami może być nieodpowiadanie bezpośrednio na jego pytania. Zamiast odpowiadać mu od razu, gdzie mieszkasz i czym się zajmujesz, zmień temat na jakiś inny, mówiąc: wiesz co, za tym kryje się dość śmieszna historia, ale najpierw pogadajmy o tym, dlaczego wybrałeś tę restaurację. I uwierz mi, twoja atrakcyjność w jego oczach wzrośnie kilkukrotnie. Możesz mu też w zabawny sposób powiedzieć, że musi zasłużyć na te informacje o tobie, udowadniając ci, że nie jest jakimś seryjnym mordercą w twoim mieście. Zaproponuj mu, żeby coś najpierw krótko o sobie powiedział, a ty ocenisz, czy mówi prawdę, czy może gdzieś za rogiem zaparkował swojego czarnego vana. Przede wszystkim to, co chcę ci tutaj przekazać, to to, abyś nigdy nie była na każde jego zawołanie. Czy to mówimy o odpowiedzi na wiadomość w social mediach, czy planowaniu wspólnego czasu. Jeszcze lepszą strategią wykorzystania tej techniki jest sytuacja, w której sprawy zmierzają w kierunku fizycznego zbliżenia.
I to jest idealny moment na to, aby podkręcić to seksualne napięcie do maksimum. Na przykład, kiedy on próbuje cię pocałować, spowolnij swoje ruchy, lekko się zatrzymaj i dopiero przejdź do tego gestu. Gdy zaczniesz używać tej nauki o napięciu seksualnym w swojej relacji z mężczyzną, wywołując jednocześnie siły przyciągania i odsuwania, to zaczniesz dostrzegać niesamowite rzeczy. Doprowadzisz go do pozytywnego szaleństwa mieszanką uczuć wobec ciebie, nie wiedząc, co nastąpi dalej, jednocześnie czując przy tym wszystkim podekscytowanie i wzajemne przyciąganie. Jeśli brzmi to dla ciebie dobrze, to następna rzecz, o której musisz wiedzieć, to że tworzenie seksualnego napięcia to tylko wierzchołek góry lodowej. Jeśli chodzi o to, jak zacząć odnosić sukcesy w relacjach z mężczyznami. Jeśli obecnie nie masz takich efektów z facetami, o jakich zawsze marzyłaś, to zdecydowanie polecam Ci skorzystać z mojego skutecznego kursu, który zawiera wszystko, co powinnaś wiedzieć na temat budowania prawdziwej namiętności w Twojej relacji między Tobą a mężczyzną. Znajdziesz w nim scenariusze rozmów, dokładnie co powiedzieć, słowo po słowie, kiedy to powiedzieć i wiele, wiele więcej. Dlatego, jeśli interesuje Cię ten program, zachęcam Cię do kliknięcia linku, który znajduje się w opisie tego filmu. Tam możesz odebrać do niego dostęp. Nie zapomnij również zostawić łapki w górę oraz kliknąć przycisku subskrybuj pod tym filmem, jak i zaznaczyć opcję dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi materiałami. To by było na tyle. Trzymaj się. Hej!